Jest tylko jedna taka kobieta na świecie jak ty. Niepowtarzalna, wyjątkowa, jedyna w swoim rodzaju. Czy kiedykolwiek w ten sposób pomyślałaś i spojrzałaś na siebie? Nigdy? Zatem zrób to teraz. Naprawdę teraz. Uświadom sobie swoją wartość. Nie pozwalaj innym jej zachwiać. Nie daj sobie wmówić, że jesteś zła i głupia, bo każdy człowiek z natury jest dobry i mądry. Ty również. Wybieraj świadomie swój krąg przyjaciół. Pamiętaj, że przed przyjaciółmi nie potrzebujesz grać. Możesz pokazać swoją prawdziwą twarz. Nikt cię nie wyśmieje, a raczej przytuli. W przyjaciołach znajdziesz akceptację, szacunek, wsparcie. Dzięki nim możesz się rozwijać i nabierać wiatru w żagle. Ucz się od innych i rozwijaj się, ale zawsze idź własną ścieżką. Nie zgub po drodze kobiety w sobie. Daj jej opiekę, wolność i poczucie bezpieczeństwa. Odkrywaj siebie.